Udział biorą Mariusz Sianowski, prezydent Łomży, Tomasz Babiloński, właściciel organizacji Babilon M M A, Dariusz Wojtkowski, menadżer sportowy, członek Łomżyńskiej Rady Sportu oraz Piotr Wieryszko z Black Horse M M A Łomża. Bardzo proszę o zabranie głosu pana prezydenta.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Chcieliśmy poinformować mieszkańców Łomży, że w następnym roku, zgodnie z tym, o czym mówiliśmy jeszcze kilka miesięcy temu, planujemy zorganizować kolejną galę sportów walki w naszym mieście. Znamy już termin, siódmego lutego w naszym mieście, w hali sportowej przy szkole podstawowej numer dziewięć odbędzie się gala Babilon. Myślę, że znawcom sportu nie trzeba przedstawiać pana Tomka i też tego, co robi dla sportów walki, dla boksu, dla M M A. Są to gale, które są na najwyższym poziomie w naszym kraju. Gala, federacja niezwykle prestiżowa, w której walczą znani zawodnicy, którzy mają swoją przeszłość w U F C, K S W. Naprawdę najwyższy światowy poziom i wreszcie będziemy mieli możliwość też zobaczyć w Łomży takich zawodników. Mieliśmy w poprzednich latach organizowane gale M M A. Widzieliśmy, że dużo osób na tych galach się pojawia, cieszą się one dużym zainteresowaniem, ale jednak Federacja Babilon M M A dla nas też no jest to, jest to poziom wyżej, poziom, który też jakby pokazuje, że miasto Łomża jest godne ku temu, żeby takie gale organizować i sam jestem ciekawy tego wydarzenia, bo z tych informacji, które otrzymujemy od federacji, to naprawdę zapowiadają się ciekawe walki, bardzo dobrej klasy zawodnicy. A mnie jako prezydenta miasta cieszy też to, że w ramach tej gali wezmą udział nasi lokalni zawodnicy, bo mamy dwa kluby Black Horse, Fight Club. Dużo młodzieży garnie się do uprawiania sportów walki i też taki też był punkt naszych rozmów z federacją, że chciałbym, żeby na tej gali zawalczyli nasi zawodnicy i cieszę się, że to uzyskało akceptację szefa Babilonu, pana Tomka, że nasi lokalni zawodnicy będą mieli możliwość rywalizacji i sprawdzenia swoich umiejętności przed łomżyńską publicznością. Więc nie przedłużając, oddajemy głos panu Tomkowi, żeby też poinformował nas wszystkich o szczegółach gali, która odbędzie się w następnym roku w Łomży.
Dziękuję panu prezydentowi i tak jak już pan prezydent powiedział, proszę o zabranie głosu pana Tomasza Babilońskiego, właściciela organizacji Babilon M M A.
Dzień dobry Państwu. <clears throat> Tak, dziękuję za zaproszenie. Cieszymy się ogromnie, że możemy dwunastą edycję Babilon M M A zorganizować w Łomży już w przyszłym roku z dużym wyprzedzeniem. Nie ukrywam, że będziemy chcieli przy piątkowej gali, która już się zbliża dużymi krokami w Radomiu, już mówić o walce wieczoru. To będzie walka naprawdę bardzo ciekawa dwóch naszych zawodników, którzy mają równe szanse o walki o pas. To trze-, trzeci raz otwieramy, e, k-, walkę o pas naszej federacji, czyli, czyli w osiemdziesiąt cztery kilogramy. I to będzie, to będzie walka, która powiedzmy umożliwi właśnie kolejny rozwój zawodników, e, w-, na, na światowych, e, powiedzmy możliwościach. To jest, to jest zawodnik, który już walczył w U F C, to jest Paweł Pawlak i, i zawodnik, który z nami już jest związany od trzech walk, Adrian Ares Boszyński, więc to są, to są zawodnicy, którzy już są znani na rynku M M A. I zdecydowaliśmy razem ze wspólnikiem, że dajemy im szansę walki o pas. Otwieramy osiemdziesiąt cztery, tak jak wspomniałem, w cztery, osiemdziesiąt cztery, y, kilogramy. Ciekawa, interesująca walka moim zdaniem i pięć razy pięć to jest, to jest coś, coś niesamowitego dla mnie. Każdego zawodnika podziwiam, że wytrzymuje tyle, tyle czasu w klatce i mam nadzieję, że będzie na pełnym dystansie i będzie, będzie, będzie dużą ciekawością.
Dziękuję bardzo serdecznie. O zabranie głosu poproszę pana Dariusza Wojtkowskiego, menadżera sportowego, członka Łomżyńskiej Rady Sportu.
Tak jak wcześniej tu już było wspominane na temat
Gali, która się będzie w Łomży. Na gali wystąpią zawodnicy na pewno Patryk Wieryszko, Armista Piotr, Wojciechowski Damian. Nie wiem, jeszcze dwa zawodnicy Lecy, tak? Więc trzeba by jeszcze, tak, dwóch z dwóch z klubu i dwóch z Black Horse. Więc to będą walki na pewno bardzo emocjonujące. Mamy też dla kibiców miasta Łomży taką niespodziankę, że wisienkę na torcie, że nasi tu lokalni, lokalni wojownicy, szczególnie Piotr Wieryszko, mają się spotkać też w klatce. Uzyskaliśmy zgodę promotora tego Mateuszem tych zawodników. Myślę, że to będzie jest to pojedynek wielu oczekiwany. Piotr Wieryszko, Artur Sieradzki. Bo ten zawodnik, Piotr Wieryszko to jest znany już nam jako, jako trener M M A, zawodnik. Artur od jakiegoś czasu nie, Prosił, atakował wręcz w sposób niewybredny, chciał promocji jego, jego osoby w świecie jeszcze M M A i wywołał na pojedynek właśnie Piotra Wieryszkę. Dlatego też chcemy dla kibiców, na pewno jest, jest to walka emocjonująca, będzie stworzyć tę możliwość obejrzenia tego pojedynku. Tym bardziej, że Artur Sieradzki nie jest przypadkowy, nie przypadkowo już jako pasjonat sportu walki w świecie walk, gdyż
W stajni Tomasza Adamka. Był u niego na zgrupowaniu w Gilowicach, z Andrzejem Gmitrukiem był, był, trenował w Knockout Promotion. No niestety wyprawa nasza do Łodzi skończyła się totalną klęską. Artur przegrał przed czasem. Od tej, od tej pory nie uczestniczył już w żadnych walkach. Teraz zapragnął i prosił mnie o to, żeby właśnie mu wystąpić, no i wywołał Piotra Wieryszkę do, do walki. Może coś więcej powie Piotr.
Dziękujemy panu Darkowi Wojtkowskiemu. Teraz pan Piotr Wieryszko z Black Horse M M A Łomża.
Znaczy ja to o, przepraszam. Ja powiem krótko. No, wyzwanie przyjmuję, widzimy się w lutym na gali Babilon M M A. Czas rozliczyć się z przeszłością. No. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są może jakieś pytania w sprawie właśnie gali M M A do Państwa?
Tak.
I też warto podkreślić, że gala z Łomży będzie transmitowana w ogólnopolskiej telewizji.
W telewizji Polsat, no to, to nie jest żadną, żadną tajemnicą, że po prostu współpracujemy z telewizją bardzo ściśle, z telewizją Polsat, no i starania są takie, żeby po prostu pokazać to jak największej publiczności. Nie ukrywam, że pracujemy też nad otwartym Polsatem. Zależy nam po prostu na jakości, nie tylko sporcie. Chcemy po prostu także pokazywać sport z najwyższej półek, więc, więc zapraszamy już dzisiaj, bo myślę, że, że to, co przygotujemy, będzie warto zobaczyć na żywo.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Czy są może jakieś pytania od Państwa do naszych gości?
Czy media lokalne będą mogły brać udział i relacjonować?
No to jest na pewno relacjonować, relacjonować, bo to, to, to jest pytanie jeszcze do telewizji, która jakby nie była, ma tutaj e, bardzo dużo do powiedzenia, ale oczywiście za, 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 będziemy takie pytanie wystosujemy do nich, czy, bo transmisję na żywo mają, mają wyłączność.
Dziękuję bardzo serdecznie. Nie widzę więcej pytań, także dziękuję Państwu za przybycie i do zobaczenia pewnie na ceremonii ważenia, a później na gali.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy serdecznie.